Kolejny z pięciu filmików, który odnosi się do technik oddechowych, to oddech kwadratowy. To technika oddechowa wspierająca koncentrację, redukcję stresu i równowagę emocjonalną. Składa się z równych faz wdechu, zatrzymania powietrza, wydechu i pauzy. Technika ta aktywuje układ parasympatyczny odpowiedzialny za relaksację, jednocześnie poprawiając zdolność skupienia. Regularna praktyka oddechu kwadratowego może być stosowana zarówno w sytuacjach stresowych, jak i jako codzienna forma wyciszenia i regulacji oddechu. Pierwsze ćwiczenie. Wyjaśnię Wam technikę. Oddech kwadratowy, zwany również box breathing, polega na równych fazach wdechu, zatrzymania, wydechu i pauzy, które trwają cztery sekundy. Jest to prosty, ale niezwykle skuteczny sposób na zharmonizowanie ciała i umysłu. Ta technika uspokaja układ nerwowy, poprawia koncentrację i ułatwia radzenie sobie z napięciem. A teraz bierzemy wdech na cztery, wyobrażając sobie wdychanie spokoju. Następnie zatrzymamy oddech na cztery sekundy, skupiając się na wewnętrznej ciszy. Kolejno wydech przez usta na cztery sekundy, powoli uwalniając napięcie. Pauza na cztery sekundy przed kolejnym wdechem, czując pełne odprężenie. Zacznijmy. Świetnie. A teraz spróbujcie sami wykonać to ćwiczenie. Weź głęboki wdech przez nos na cztery sekundy. Raz, dwa, trzy, cztery. Zatrzymaj oddech. Raz, dwa, trzy, cztery. Powoli wypuść powietrze ustami. Raz, dwa, trzy, cztery. I zrób pauzę. Raz, dwa, trzy, cztery. Powtarzamy. To ćwiczenie możecie wykonać dowolną ilość razy. Podczas ćwiczenia można dodać wskazówki wizualizacyjne. Na przykład wyobraźcie sobie kwadrat, gdzie każdy bok reprezentuje jedną fazę oddechu, poczucie harmonię i równowagę. Każdy cykl można powtórzyć stopniowo kilka razy, zwalniając tempo, by ułatwić głębsze rozluźnienie. Oddech kwadratowy to narzędzie, które możecie wykorzystać zawsze, gdy potrzebujecie chwili wytchnienia i skupienia. Codzienna praktyka, choćby przez kilka minut, pozwala osiągnąć wewnętrzny spokój i lepszą kontrolę nad oddechem. Spróbujcie wprowadzić tę technikę do swojej codziennej rutyny i obserwujcie jej efekty. Powodzenia!